Naród kroczący w ciemności ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków rozbłysło światło. Umiłowani w Chrystusie Panu braci i siostry, kochani moi. Te słowa proroka Izajasza pobudzają nas do refleksji, ale także dają nam nadzieję. Stojąc przy szopie betlejemskiej, w czasie, kiedy serce jest przepełnione lękiem, bojaźnią, niepewnością, potrzebujemy światła. Klękamy przed narodzonym Jezusem Chrystusem. Pragniemy Go otulić, ale także przytulić się sami. Święta Bożego Narodzenia, które obchodzimy, przynoszą nam nadzieję, że Bóg wypełni obietnicę, którą niegdyś dał naszym praojcom. Chcę złożyć Wam z tej okazji najserdeczniejsze życzenie. Chcę życzyć Wam pokoju serca, pewności, że jesteście kochani przez Boga, światła Chrystusowego, miłości bliskich i rodziny, a także tej najważniejszej rzeczy wiary w to, że Bóg jest każdym z nas. Dzielę się z Wami moim ciepłem i pragnę życzyć Wam, abyście się nie poddali zwątpieniu, aby ciągle pamiętali, że jesteście kochani. Bo czy można byłoby dać nam tą miłość w innej postaci niż w Dzieciątku Jezus? Anioł dzisiaj zwiastuje radosną nowinę. Dziś w mieście Dawida urodził wam się Chrystus Pan Zbawiciel, Emanuel, Bóg z nami.
Niech ta radość napełni nasze serce, niech płacz nas zamieni w wesele, abyśmy zostali wierni przymierzu z Bogiem i ciągle pamiętali, że w każdym naszym kroku jest Bóg. Życzę Wam spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia.